Nie uwierzysz, co dodają do sajgonek w Wietnamie, dzięki czemu są numerem jeden na świecie. A i źle je robiliście. Przemierzyłam cały Wietnam, żeby pokazać Wam, jak powinny wyglądać i smakować najlepsze sajgonki. I w ten oto sposób trafiłam na główny plac Saigonu, gdzie szef kuchni pokazał mi, jak je prawidłowo zrobić. Na początku grzyby mun moczymy w wodzie, tak samo cieniutki makaron ryżowy, u mnie wszystko było od TaoTao. Papier ryżowy możemy użyć większy bądź mniejszy, a z warzyw będzie głównie marchewka. I uwaga, bo mięso mielone nie będzie wieprzowe, a drobiowo wieprzowe i to jest bardzo ważne. Dosłownie garść cebulki dymki, a z przypraw sos sojowy. Kolejną sprawą, którą robimy źle, no to moczymy papier, a go delikatnie trzeba tylko zwilżyć. Więc sajgonki musimy zwijać wtedy, kiedy jeszcze ten papier nie jest taki miękki. Sajgonki też nie mogą długo stać na blacie, więc jak tylko je zawiniemy, to od razu smażymy. Moje wyglądała słabo, ale szef dał okejkę. Pamiętajcie, że smażymy na oleju, który jest bardzo gorący. W Wietnamie do prawdziwych sajgonek też używamy dużo ziół. Więc prócz słodkiego sosu chili, szef pokazał mi, że prawdziwe sajgonki zawija się w świeże zioła, dzięki czemu mamy eksplozję smaku. A czy było pysznie? Posłuchajcie sami. Nice?
Yeah.